Najdrożsi w Panu Jezusie Chrystusie. Przypowieść o dziewięćdziesięciu dziewięciu owcach, które Pan Jezus zostawił, by szukać jednej, ukazuje nam ogrom miłości Bożej do nieśmiertelnych dusz ludzkich. Pan Jezus odkupił nasze dusze przenajdroższą krwią swoją. I właśnie dlatego każda z tych dusz jest tak bardzo dla Niego cenna, że gotów jest zostawić te, które są sprawiedliwe, by udać się w poszukiwaniu zbłąkanych. Dola takiej owcy jest nie do pozazdroszczenia, bo jest ona skazana na obumarcie, na śmierć i to na śmierć wieczną. Każda dusza, która wzgardzi Jezusem Chrystusem i się błąka, jest skazana na śmierć wieczną, na wiekuiste potępienie. Stąd też ta troska Pana Jezusa, by odszukać zaginioną owcę i by ją nawrócić, by ją przynieść na ramionach z powrotem do stada. Dlatego Pan Jezus spotykał się z grzesznikami, z celnikami, po to, by ich nawrócić, by wzruszyć ich serca, by pociągnąć za sobą i by przywrócić ich, te dusze Kościołowi Bożemu, by w tych duszach uczynić dzieło usprawiedliwienia, dzieło oczyszczenia ze wszystkich grzechów. Nie po to, by celników, by grzeszników utwierdzać w ich grzechach. Zatem ta dzisiejsza modernistyczna pseudomiłość, która powoduje, że jej adepci spotykają się z grzesznikami, ale po to, by utwierdzić tychże grzeszników w ich grzechach, i to najstraszniejszych, jest czystą szatańską nienawiścią. Jeśli na przykład Bergoglio spotyka się z otwartymi homoseksualistami, którzy otwarcie przyznają się do swojego zboczenia, którzy są z tego dumni i próbują, próbują narzucić innym osobom taką wizję świata, w którym, w której ta dewiacja jest czymś, czymś normalnym, to to jest akt niesamowitej wprost nienawiści do tych biednych grzeszników, którzy postępując w ten sposób biegną na złamanie karku wprost do piekła. Nie słyszeliśmy, by Bergoglio przemówił do tych ludzi, by się nawrócili. Nie słyszeliśmy, by potępił ich straszliwy grzech, który jest grzechem przeciwko naturze. Wręcz przeciwnie, mówi o ich wrodzonej godności, o tym, że są to ludzie, którzy są umiłowani od Pana Boga. Każdy jest umiłowany przez Pana Boga, dopóki <clears throat> jest w stanie łaski oświęcającej, to jest prawdziwym dzieckiem Bożym. Jeśli ktoś oddziela się od Chrystusa i od miłości Bożej przez grzech, i to grzech jeden z najstraszliwszych, w najoczywistszy sposób sprzeciwiający się woli Bożej, grzech, <clears throat> który woła o pomstę, o pomstę do nieba, taki człowiek idzie na zatracenie. I Mylenie tej miłości, którą miał Pan Jezus do grzeszników, z tym straszliwym przyzwoleniem i akceptacją zła, jest prawdziwie diabelskim majstersztykiem. Gdy spojrzymy na współczesny świat, to bardzo wielu ludzi nie widzi różnicy. Bardzo wielu ludzi mówi, przecież Pan Jezus też spotykał się z celnikami, też spotykał się z grzesznikami, więc jaka jest różnica? Otóż jest ona różnicą fundamentalną. Pan Jezus nie był jak faryzeusze, który y, <clears throat> dzielił świat na tych, którzy od razu sprawiedliwi, i tych, którzy są grzeszni, nie biorąc pod uwagę to, że grzeszni mogą stać się na powrót sprawiedliwi, też mając na uwadze to, że ci sprawiedliwi rzekomo często wcale sprawiedliwymi nie są. Pan Jezus <clears throat> jest miłością dla wszystkich, dla wszystkich grzeszników. Jest miłością nieskończoną, samospalającą się, jest miłością, która wydała samą siebie na krzyżu, na ofiarę Bogu Ojcu, która przelała ostatnią kroplę krwi dla zbawienia ludzi. Ale to zbawienie jest nie dla wszystkich. Zbawienie ze strony, od strony Boga jest dla wszystkich, ale od strony człowieka nie jest dla wszystkich, ponieważ e, tylko grzesznik pokutujący, jak mówi to nam dzisiaj Ewangelia, powoduje radość w niebie, powoduje to, że aniołowie się radują. I taki grzesznik, który pokutuje, który się nawraca, jest powodem wielkiej radości w niebie, dlatego, że zawrócił z nad skraju przepaści, że uratował się nieraz w ostatniej chwili przed wiecznym potępieniem, przed wieczną męką i karą za swoje grzechy. Dlatego radość z nawrócenia grzesznika w niebie jest tak wielka, że kolejna dusza odkupiona przenajdroższą krwią Chrystusa nie poszła na zatracenie, ale udało się ją uratować. I stąd ta ogromna praca, ten ogromny wysiłek, którą Pan Jezus, który Pan Jezus codziennie podejmuje, by nawrócić wszystkich grzeszników, by zawrócić z drogi zatracenia kogo tylko się da, kogo tylko się da, jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej dusz. To jest gorące pragnienie serca Pana Jezusa. Po to Pan Jezus ucierpiał, cierpiał, po to Pan Jezus dał sobie otworzyć serce, dał otworzyć sobie bok, by ostatnia kropla krwi z Niego wypłynęła na nasze zbawienie. Musimy bardzo tą, tę przenajdroższą krew Pana Jezusa szanować, miłować i jej się ofiarowywać i dziękować Panu Jezusowi, że spłonął miłością ofiarną za nas, biednych grzeszników. Pamiętajmy, że los potępionych w piekle jest straszny, bo cierpią oni niewypowiedziane męki z powodu swoich grzechów, nie ma dla nich jakiegokolwiek ratunku. Nie ma. Z piekła nie ma wyjścia. Nie, nie jest tak, że piekło kiedykolwiek się kończy. Ludzie, którzy są w piekle, wiedzą, za co zostali potępieni, wiedzą, że taka jest e, sprawiedliwość i wiedzą, że sami przyczynili się do tego, sami się na te piekło skazali. Nikt w piekle nie znajduje się bez udziału swojej wolnej woli. Każdy, kto znalazł się w piekle, znalazł się tam dlatego, że w sposób przemyślany przystąpił prawo Boże, z pełną świadomością przystąpił prawo Boże w ciężkiej materii, zgrzeszył ciężko, wystąpił przeciwko prawu, prawu Bożemu ciężko, w sposób świadomy, nie w sposób nieuświadomiony, gdy nie wiedział, że coś jest grzechem, gdy może jego odpowiedzialność z jakichś przyczyn, na przykład choroby, była, była ograniczona. Nie, wtedy, kiedy człowiek ma, ma pełną świadomość i grzeszy ciężko, to karą za takie przestąpienie prawa Bożego jest wiekuiste potępienie, potępienie w piekle. Ta sprawiedliwość Boża jest straszna, ale nie może być inaczej, nie może być tak, że ktoś, kto dobrowolnie wybrał zło i grzech ciężki, nie, nie poniesie za to kary. Ale miłosierdzie Boże jest większe niż Boża sprawiedliwość i Pan Jezus gotów jest przebaczyć każdego dnia naj, najgorszemu nawet grzesznikowi, najcięższe nawet grzechy, byle ktoś faktycznie chciał pokutować, byle ktoś chciał się szczerze wyspowiadać, szczerze pokutować za swoje grzechy, mieć żal doskonały, wzbudzać sobie, wzbudzać sobie ten żal i oczywiście wypełniać też warunki dobrej spowiedzi, jaką jest mocne postanowienie poprawy, czy też zadośćuczynienie Bogu i bliźnim za to, co się złego uczyniło. Oczywiście jest konieczna też szczere, jest konieczne szczere, <clears throat> dogłębne wyznanie grzechów. Kończy się <clears throat> miesiąc poświęcony Najświętszemu Serca, <clears throat> sercu Pana Jezusa, który jest najlepszym pasterzem, który jest nieskończoną, szaloną wręcz miłością, której my sobie nie potrafimy wyobrazić. Zaczyna się natomiast miesiąc, w którym czcimy przenajdroższą krew Chrystusa. Jutrzejsze święto Przenajdroższej Krwi Chrystusa zostało ustanowione przez Ojca Świętego Piusa dziewiątego w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, sto siedemdziesiąt lat temu. sto siedemdziesiąt lat temu. I myślę, że każdy z nas powinien z powodu tej okrągłej rocznicy podziękować Panu Jezusowi za te Jego przelania krwi na Chrys-, krwi za nasze zbawienie. W tradycyjnym nabożeństwie do krwi Pana Jezusa, chociażby w róża-, w różańcu krwi Chrystusa, nie tylko czci się szczególnie siedem przelań krwi Chrystusowej dla naszego zbawienia w czasie obrzezania Pana Jezusa, w czasie Jego modlitwy w Ogrójcu, w czasie Jego biczowania, cierniem ukoronowania, w czasie drogi krzyżowej, w czasie śmierci Pana Jezusa i wreszcie po Jego śmierci, gdy przebito, przebito Jego bok. Przebito Jego bok. Pamiętajmy o tym, że Chrystus dał sobie otworzyć najgłębsze wnętrzności po to, byśmy mieli zbawienie w obfitości, byśmy mogli niejako kąpać się w krwi Chrystusowej. Tak wiele jest tej krwi, którą Pan Jezus za nas przelał, a przecież krew to jest e, raczej tylko bardziej, <clears throat> można tak rzec, symbol ogromnej miłości serca Pana Jezusowego. Jego męka jest wyrazem Jego ogromnej miłości do, do człowieka, do ludzkości. Podziękujmy Panu Jezusowi za to, że <clears throat> przelał za nas swoją przenajdroższą krew i postarajmy się od tej pory bardziej, bardziej tych, tego przelania być godnymi, bardziej szanować Pana Jezusa, Jego mękę, bardziej się Go słuchać i codziennie myśleć o rzeczach ostatecznych, bo na cóż nam się zda świadomość ogromu miłości Pana Jezusa, skoro nie skorzystamy z tego zaproszenia, skoro nie damy się Panu Jezusowi odkupić, skoro umrzemy w zatwardziałej woli i w zatwardziałym e, przywiązaniu do grzechu śmiertelnego. Każdy musi się już teraz nawrócić i postarać, by również w jakimś zakresie, w jakim jest nam to dozwolone, by przyczynić się do zbawienia, nawrócenia innych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Matko Najświętszego Serca Pana Jezusa.
Módl się za nami.